Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w i kolejnym i nie kolejnym w sumie, w zależności jak na to popatrzeć, odcinku z serii Scooby Doo. Tak, kolejnym odcinku z serii z tej francyz, francyz, franczyzy yy, Scooby Doo, ale w pierwszym odcinku kolejnej części, a tą częścią jest dzisiaj Kamera, Akcja, Zamęt. Tak, zaczynamy sobie dzisiaj kolejną przygodę, kolejną zagadkę z serii e, Scooby Doo. I na wstępie powiem, nigdy w to nie grałem, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Ja tak naprawdę tylko na chwilę sobie włączyłem e, tutaj grę przed samym rozpoczęciem nagrywania, tylko po to, by sprawdzić, czy się wszystko dobrze nagrywa, więc tak naprawdę jestem tutaj ciemny jak, jak tabaka. E, jedyne, co bym jeszcze chciał nadmienić, już tutaj ogarnąłem, że jest dziwne, nag- e, dziwne nagrywanie, nie tyle dziwne nagrywanie, to dziwne chodzenie, o. Dziwne chodzenie, ta, tam myśmy chodzili w ten sposób, po prostu klikaliśmy do obiektów i oni podchodzili, my tutaj jakby w jakiś swój dziwny sposób myszką i sterujemy całą tutaj naszą ekipką. I powiem tak, na początku mi się wydawało, że to będzie nieprzyjemne i tak dalej, ale po chwilę tak połaziłem i stwierdziłem, że no nawet nie jest najgorzej, więc nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie właśnie na nagraniu. No to co, ja już chyba tutaj nie będę was zanudzał i tak dalej, bo w sumie co miałem to powiedziałem, tylko zacznijmy sobie grę. Jak tutaj jakiś wstępny zapis, tylko po to, żeby mm, sprawdzić jak się gra nagrywa. No to co, sobie wejdziemy w nowego gracza.
Ej, umieramy tu z głodu. Może jednak wpiszesz swoje imię?
Tak, już wpisuję. I co mi się nie podoba? Klawiatura tutaj nie działa. No, jak słyszycie? No, ja klikam klawiaturę, a tutaj literki się nie pokazują. Więc to mi akurat jedyny nie podoba się, no ale damy sobie radę bez tego.
E.
Dobra, to ja się wpisuję.
O. N. O. W.
W <laughs> i Y.
Y.
Tak. Eonowy, jak zawsze. No i co? Ok?
Jejku, więc naprawdę chcesz się dostać w sam środek upiornej zagadki z potworami i duchami?
Ok, dobra.
No dobra.
No tak.
Straszny!
<laughs> Straszliwy, potworny.
Straszliwy!
Ja zawsze brałem potworny, więc sobie nie będę zmieniał, idziemy w potwornego.
Potworny!
Najwyżej jak będziemy mieli problemy, to to coś się wymyśli. Ui. <laughs> Hollywood.
Czy to na pewno właściwa droga, Fred?
Mi się zaraz przypomina pierwsza część Scoobiego.
Ostatni znak objazdu wskazywał, że tędy właśnie do Hollywood.
Pamiętacie, jak myśmy tam jechali do zamku? No. Tak samo się zaczynało.
Trochę tu strasznie.
Tak, strasznie.
Spokojnie, już wkrótce będziemy w studiu filmowym Gryzzli.
Gryzzli, Gryzzli.
Gdzie kręcą o nas film?
Ojeju.
Kto by się spodziewał, że sam pan Gryzzli zaprosi nas do swego studia, by pomóc mu w pracy nad jego najnowszym filmem.
Ale dlaczego film o nas nosi tytuł Desperaci z pustyni?
Jeśli kręci, kręci film o was, to w sumie to całkiem logiczne, że was zaprosił.
Pewnie chodziło im o desperatów z pustymi brzuchami.
Chciał po prostu was lepiej poznać.
Właśnie! Scooby i ja jesteśmy tu całkiem zdesperowani.
Tak, z pustymi brzuchami.
No i biedaczki, biedaczki.
Na pustyni zawsze znajdzie się coś do jedzenia.
O, a, a tu kto?
Ej, Scooby, zamawiałeś pizzę?
<laughs> Okej. Chyba mamy jeźdźca bez głowy.
Jejku!
Tylko wersja bardziej nowoczesna.
Ej, on całkiem stracił głowę.
Nie.
Już ma.
Masz rację, Kudłaty. Jechał wyjątkowo bezmyślnie.
Nie, bezgłownie!
<laughs>
On jechał bez głowy! Czy to nie jest tak w ogóle zabronione?
Tylko jeśli rozmawiasz przez komórkę.
Daj spokój, kudłaty, tutaj kręcą filmy. Mogą tu wszystko podrobić.
Tak, nawet talent.
Naprawdę? Więc może to te czekoladowo-bananowe lody z korniszonami, które zjadłem na postoju. Powinienem był dodać więcej sosu sojowego.
Ja też.
Jesteśmy prawie na miejscu.
Ja bym się chyba żygał po czymś takim.
Wzgórza Hollywood. To tu grają najsłynniejsi aktorzy.
Nie chyba, na pewno.
Scooby i ja możemy zagrać w scenie kolacji.
Całe szczęście jestem po obiedzie. <laughs> Oni gadają, gadają, gadają o tym żarciu i...
Nareszcie! Studio filmowe Gryzzli.
Jakie miny!
Przepraszam, chcielibyśmy zobaczyć się z panem Gryzzli, szefem studia.
Witajcie, dzieciaki.
Pan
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 O.
Gryzzli,
Grizzly, szef
Grizzly, szef
szef studia!
studia.
studia.
Ale dlaczego jest pan tu wartownikiem, panie Gryzzli?
Nie mam już prawie żadnych pracowników. Wszyscy uciekli.
Uciekli? Dlaczego?
I dlaczego mi się wydaje, że wcale nie chcemy tego wiedzieć?
Ponieważ zostali wystraszeni przez ducha bezgłowego kaskadera.
Do, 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 do ducha?
Ducha?
Bezgłowego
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 kaskadera?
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 Mhm. Przynajmniej już wiemy, z czym mamy do czynienia.
To było zanim jeszcze przejąłem to studio.
Podobno stało się to dwadzieścia lat temu na planie wspaniałego pokazu magicznego. Sztukmistrz zamknął kaskadera Farli Upackiego w wielkiej skrzyni, następnie zaś sprawił, że jego głowa ukazała się w innej skrzyni.
Mhm.
No a potem była przerwa obiadowa i tak go już zostawili. Ponoć od tej pory Farley wciąż próbował się na nas zemścić, jako bezgłowy kaskader.
Naprawdę?
Ale jeśli nie przestanie straszyć moich pracowników, będę musiał zamknąć studio Gryzzli.
Nas też już straszył, a my go nawet nie znamy.
O, nasz portrecik.
Panie Gryzzli?
Się, tego. Kurwa tego.
A, oto ktoś, kto nie opuszcza mnie nawet w najgorszej sytuacji. Mimi, moja asystentka.
Panie Gryzzli, niech pan zerknie na ten harmonogram kręcenia zdjęć.
Mhm.
Co to?
Rety, to duch bezgłowego kaskadera.
Nie no, animacja to pierwsza klasa, nie?
Jejku! Z deszczu pod nogi!
<laughs>
Jejku! Aaa!
No cóż, przyjechaliśmy tu, żeby nakręcić film, ale wygląda na to, że najpierw będziemy musieli rozwiązać zagadkę.
Ach, dlaczego mnie to nie dziwi?
Mnie to się jakoś szczególnie to nie dziwi. A was? No, myślę, że też nie. <laughs> My zawsze pojawiamy się tam, gdzie do wykonania jest czarna robota. Eee, settings. O co chodzi? Eee... Dobra, nie będzie. To bardzo nie wiem, o co chodzi, ale nie będzie. Mm, dobra, to co? Pora się tu rozejrzeć po studiu naszym. O, <laughs> mam misia. Halo? Może przestać? <laughs> Dobra, przynajmniej przestał. I co? Co my tu mamy zrobić? My się... Coś my tu mamy? Tu mamy. A, tu jakieś netoperki. To mamy coś konkretnego zrobić w tym miejscu? Czy bo w sumie nic sam nie wyjaśnili, czy my mamy coś wziąć, nie wziąć?
Ej, Scooby, znalazłem urywek filmu, ale taki trochę bezsensowny.
O.
Co?
Mamy tego po prostu za mało.
Kliknij tu, aby odblokować drukowanie. Eee, o co tu chodzi? Aby rozpocząć.
O mamciu!
Rety!
Doprawdy?
Teraz twoja kolej, start. Co? Nie rozumiem chyba.
Au. O co tu chodzi? Zapamiętaj melodię, aby odblokować... A, e, dobra, dobra, my się w takie pierdołki nie będziemy bawić, słuchajcie. Drukowanki nas akurat mało interesują. No chyba jest nawiązanie do naszej serii z tego, mm, z Dzikiego Zachodu, nie? Dobra, bo to chyba nic nie mamy więcej do ogarnięcia. Tak mi się coś wydaje. To co, wychodzimy stąd? O matko, jak szybko. Czy ktoś mi...
Za mną, drużyno!
Znajdźmy kolejną wskazówkę.
No dobrze, tylko gdzie i o co chodzi? <laughs> Dział kostiumów. No dobrze, może wejdźmy tu. No i co? No, wpuść mnie. Nie mogę? Czemu? <laughs> Ja tu coś mogę ogarnąć? O co chodzi?
Czy to nie Cameron Filmska?
No właśnie.
Ta reżyserka filmów dokumentalnych, którą spotkaliśmy w Chinach przy okazji zagadki kamiennego smoka?
Tak, to ona.
Dzień dobry.
Zagadki podążają naszym śladem.
Tak.
Przepraszam, my się chyba znamy.
Daj sobie spokój z takimi tekstami. Zaraz, to prawda. Nie spodziewałam się tu tajemniczej spółki.
A my pani.
<laughs>
Co pani tu robi?
Kręcę dokument na temat powstawania filmu.
No dobrze, ale dlaczego tutaj?
Zgubiłam klucz do pokoju z wyposażeniem. Jeśli go nie znajdę, nie będę mogła się tam dostać.
Mhm. Mamy gdzieś konkretne miejsce tego klucza szukać, czy coś? No nie mamy żadnych informacji na ten temat. Piraci. Dziś na ekranie światła kamera popłuch. A co tu chodzi?
Chyba trafiliśmy w dziesiątkę.
A, to jest pewnie gra na Scooby Chrupki, nie?
Mnóstwo Scooby chrupek.
No dobrze, to się zabawmy.
Co się z nimi stało?
Moje Scooby chrupki! Chyba musimy zapamiętać, gdzie są, zanim będziemy mogli je chrupnąć, Scooby.
Mm.
Chyba trafiliśmy w dziesiątkę, Scooby.
Przygotuj się.
Mnóstwo Scooby chrupek.
Ale oż to biega.
Co się z nimi stało?
Moje Scooby chrupki! Chyba musimy zapamiętać, gdzie są, zanim będziemy mogli je chrupnąć, Scooby. W nogi, Scooby! Jest tuż za tobą!
Aha!
Będziesz musiał pójść naokoło, Scooby Doo.
A, i on mnie goni. Mm, co tu chodzi? Ale, no ja chcę ją wziąć, ale dlaczego nie mogę?
No ale... Ja czy...
No to na razie, Scooby chrupaczu.
Aha! Eee... Czekajcie, ja muszę się poprawić, muszę się do tego dobrze przygotować. Mm.
No to na razie, Scooby chrupaczu.
E, tu do góry.
Dobra robota, Scooby Doo. Znalazłeś Scooby chrupkę.
E, no weź ją.
No to na razie, tak trzymać, Scooby Doo. Znalazł odlotowo, Scooby Doo. Znalazłeś Scooby chrupki.
Tu. Tu. Dobra, bo już się tak będziemy bawić ciuciu babkę, nie?
Pięć Scooby chrupek. To jakby prawie cała zakąska.
Okej. <laughs> Okay. A gdzie wódka do tej zakąski?
Celny strzał, stary.
Nie tu.
No to na razie, Scooby. No to na razie, Scooby.
Tu.
Odlotowo, Scooby Doo. Znalazłeś Scooby chrupki.
E, to jest nawet proste. Powiem, że dużo fajniejsze niż w tych Chinach było, pamiętacie? Nam to mnie myślałem, że szlak nie trafi.
No to na razie, Scooby chrupaczu.
Nie, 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 nie.
Uważaj na bezgłowego kaskadera, Scooby Doo.
Yy.
Upuszczasz przez niego nasze pyszne Scooby chrupki.
No tak się domyśliłem, że tak będzie, dlatego... O, o, o.
No to na razie, Scooby. Nie kiepsko, Scooby.
O, ej, stój, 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 stój. Stop, moi drodzy, nie, nie biegnijcie tak. To co, mamy... Mamy osiem Scooby chrupek. Myślę, że to nam na razie starczy. Zresztą nawet jak nie będzie nam starczyło, to akurat zagadka jest tak fajna, że mogę ją robić. Dzień dobry. Tutaj co my mamy? Ej, ja tu nigdzie nie mogę wejść. O co tu chodzi? Wszystko jest poblokowane. A tu? To co, my mamy wrócić tu? Ona mówiła o jakimś kluczu. Czyżby tutaj był klucz? Eee... O rany. A tu? Nie, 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 to nie. <laughs> No, dajcie mi jeszcze raz sekundę. O Jezu, jak polecieliśmy. Przepraszam, przepraszam, już tutaj. Już, już, już wracam, już wracam, już. O, dobra, już jestem. Po prostu sobie ogarnąłem, żeby nie było słychać myszki. Mm.
No i ponownie z powrotem. Znowu.
Ale nie, tego to ja nie chcę.
Chyba trafiliśmy w dziesiątkę, Scooby.
Mnóstwo Scooby chrupek.
Nie, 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 możemy, możemy.
Co się z nimi?
Chyba trafiliśmy w dziesiątkę, Scooby.
Nie, nie, nie.
Mnóstwo Scooby chrupek.
Mogę to... Mm, nie to.
Co się z nimi stało?
Dobra, wyjdź, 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 wyjdź. My się w to nie bawimy, ale zostawiłeś mi to. No, już myślałem, że ta gra jest <laughs> taka dziwna, że mi teraz zresetuje te Scooby chrupki. No, ale nie rozumiem tutaj. I nigdzie podejść nie możemy, bo wszystko jest poblokowane. Może po prostu mamy tak długo tutaj klikać, szukać, a znajdziemy tego klucza i wtedy odblokujemy resztę. Tu nie mogę.
Ej, ale tam jest strasznie! Nie ma mowy, żebyśmy tam poszli. Scooby Doo i ja zostajemy tutaj.
Dobra.
Tak!
A zmienicie zdanie za dwie Scooby chrupki?
Aha. Chyba jednak mogę tu.
Spoko!
Scooby chrupki, mniam!
No dobrze. Masz i masz. I co, teraz mogę?
Przeszukamy więcej terenu, jeśli się rozdzielimy.
O.
Tak, tak, wszyscy wiemy, co będzie dalej. Żywa przynęta. Dalej, Scooby, chodźmy tędy.
Nie, to jeszcze nie ten etap.
Gdzie idziemy?
Na górę, nad plan filmowy.
Na górę? Dlaczego?
Żeby się tam schować, stary.
<laughs> Wy zawsze jak chcecie się schować przed y, tymi potworami, to właśnie w tym miejscu, gdzie chcecie się schować, te potwory są. No właśnie. <clears throat> Czyżby kolejna minigierka? Eee, a tędy nie możemy. Tu coś mamy do zrobienia. A, ale... Chyba nie kumam. Co to się wydarzyło?
Kudłaty, Scooby, wszystko w porządku?
Tak, musieliśmy tylko zgubić bezgłowego kaskadera.
Właśnie!
Niestety wciąż nie udało nam się niczego nowego dowiedzieć.
Chyba będziemy musieli spróbować jeszcze raz.
No co ty, nie ma mowy.
Ale chcecie chyba się stąd wydostać, prawda?
Aha. No dobra, to ja spróbuję jeszcze raz.
Wszystko, co w ogóle warto zrobić, warto zrobić dwa razy.
Ale możemy... O, dziękuję. Aha.
Aha. Dobra, dobra, już mniej więcej ogarnąłem, o co chodzi. Ej, to nie. W tym momencie. Ała. Ej, ale nawet fajne, powiem wam. Dzięki. Nie, tu my byli. No. Aha. No. Mm. Nie wyszło nam.
Kudłaty, Scooby! Wszystko...
Mm, dobra, <laughs> może poszukamy jednak czegoś innego.
Zgubiłam klucz do pokoju z wyposażeniem. Jeśli go nie znajdę, nie będę mogła się tam dostać.
Dobrze, wiem, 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 wiem. I co, nic więcej nie zrobimy. A tu możemy?
No i ponownie z powrotem. Znowu.
A nie, to znowu to. O Jezu, ja się kręcę, przepraszam was. Jeszcze wiem, że się kręcę w kółko, ale nie rozumiem za bardzo.
Hej, Scooby, już tam... Chyba trafiliśmy w dziesiątkę, Scooby.
O Jezus.
Mnóstwo Scooby chrupek.
Dobrze, nie, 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 wyjście, wyjście.
Co się z nimi stało?
Moje Scooby... Będziesz musiał pójść naokoło, Scooby Doo.
O Jezus.
Będziesz musiał pójść naokoło, Scooby Doo.
No wypuść mnie. Nie chcę tutaj się bawić. No. No i tu też nie zajdziemy. Powiem wam, że w tej chwili jestem w kropce. Ja myślę, że tam musimy sobie z tym poradzić. Dobra, spróbuję jeszcze raz.
No i ponownie z powrotem. Znowu.
<clears throat> Spróbuję jeszcze raz. Jak nam się nie uda, to zostawię to na kolejny odcinek.
Hej, chyba już tu byliśmy.
No, no, no. Dobra. O właśnie, zapadnie spróbuję przeskoczyć. E, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Mm. Eee! Jak to pojedziemy?
Dobra, tu coś mamy? A, tu mamy jeszcze wyżej. Dobrze. Pewnie musimy się dostać na samą górę. A ten by mógł troszeczkę tam dalej iść za nami. O. Chyba tam się udało.
Mało brakowało.
Zbyt mało. Ale popatrz, Scooby, bezgłowy kaskader chyba coś tu po sobie zostawił.
O. Jakiś ślad, dowód.
Pokaż.
To wskazówka!
Wskazówka? A na co wskazuje?
<laughs>
Na to, że jesteśmy o krok bliżej od wydostania się z tego strasznego studia.
Kudłaty Scooby, wszystko w porządku?
Tak! Odkąd udało nam się zgubić bezgłowego kaskadera.
Właśnie.
Wygląda na to, że w trakcie gubienia go udało wam się znaleźć wskazówkę.
Mhm, coś mamy. Możemy ją podejrzeć.
To oddarty kawałek kostiumu bezgłowego kaskadera. Te...
Cameron Fi...
To oddarty kawałek kostiumu bezgłowego kaskadera. Ten fragment kostiumu ogrzewał kikut jego szyi.
Aha. No ale tak czy tak nie znaleźliśmy klucza. Dobrze, moi drodzy, ja myślę, że sobie w tym momencie zakończymy odcineczek. Mm, klucza sobie poszukamy w kolejnym. Jak już może mniej więcej, więcej ogarnę, o co tu chodzi. A na ten moment dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się już niedługo w kolejnym i na razie, pa pa.